Które zarezerwowaliśmy pół roku wcześniej i nie do końca się to pokrywa.
Cześć!
Cześć.
E, dzisiaj chcielibyśmy Wam opowiedzieć trochę o planowaniu podróży.
Mhm.
E, słuchajcie, w zasadzie już na samym początku liczę na Wasze komentarze, o czym dokładnie chcielibyście posłuchać. A dzisiaj tak trochę słowem wstępu, jak planować podróż.
Bo my możemy w nieskończoność.
Tak, możemy gadać dosyć długo, ale to nie o to chodzi, żeby za długo. <laughs> Planując podróż, przede wszystkim oczywiście obieracie cel podróży. My troszeczkę będziemy mówić chyba na przykładzie tej podróży naszej z poprzednich wakacji dookoła Europy. E,
No ale załóżmy, że jednak macie jakieś miejsce docelowe i chcecie tam dotrzeć na własną rękę, to, to już punkt wspólny.
tak, tak, chcecie tam dokładnie. No i na pewno właśnie określcie sobie miejsce, gdzie chcecie dotrzeć i ewentualnie jakie miejsca po drodze zobaczyć. I to jest dosyć istotne, e, zmierzyć sobie tą odległość, <laughs> bo może się okazać, że e, zagniecie gdzieś tą czasoprzestrzeń, e, więc trzeba ostrożnie z tym planowaniem.
Tak, dobrze jest mieć po drodze jakieś rezerwowe punkty w razie czego, gdzie można się zatrzymać, gdyby coś wypadło. Yy, zależnie od tego, czym jedziecie, prawda? Bo to też jest ważne. My wiemy, że podróżowanie samochodem po Europie, bo w zasadzie trudno się wy-, wypuszczać dalej poza Europę samochodem lub blisko poza Europę, to nie jest takie idealne.
Wybrać, tak. Mhm.
Przekonaliśmy się, że ma, ma sporo wad.
Ma sporo wad, no tak przynajmniej takie, że w większości gdzieś ten samochód trzeba zostawić. I na przykład chyba w Nicei mieliśmy taki naprawdę krytyczny moment, kiedy za samochód płaciliśmy w zasadzie tyle, co za własny nocleg, za nocleg samochodu na parkingu. I to nie był jakiś super ekstra parking.
Nie, to był publiczny parking podziemny.
Był pub-, tak, publiczny parking podziemny. E, no i to tak, to był pewien problem.
Pro- w Barcelonie mieliśmy ten problem, że w zasadzie parkingi były równie drogie i początkowo byliśmy na polu namiotowym pod Barceloną i chcieliśmy dojeżdżać samochodem na bar- do samej Barcelony, ale bardziej opłacało się zmienić pole namiotowe na hotel y, z parkingiem.
Tak, tak. Z parkingiem, tak, ze śniadaniem w cenie, z internetem w cenie.
Tak. Tak.
E, i wyszliśmy na tym lepiej finansowo, mimo że mieliśmy ten hotel przy w sumie, e, zaraz obok metra, tak?
Lepiej. Tak. Tak. Więc tak, podróżowanie, więc podróżowanie samochodem po Europie, o ile to nie jest kamper, albo o ile się nie jest nastawionym na zwiedzanie może bardziej e, jakichś pobocznych miejsc, mhm.
Tak. Tak, mniejszych, tak, bo, bo te duże miasta często mogą się okazać bardzo, bardzo taką dużą pułapką.
To nie jest najlepsze rozwiązanie. Tak, tutaj chyba jednak najlepszy jest samolot, tanie bilety w promocji.
No. Mhm. Tak, to tak naszym, naszym zdaniem. E, co jeszcze? No na pewno pamiętajcie, aby przygotować sobie więcej kasy niż zakładacie.
Tak.
Bo, no nie wiem, chociażby taka prosta rzecz jak wyciąganie kasy, tak, z bankomatu.
Różne prowizje, bardzo okazuje się to taka rzecz, którą łatwo nie doszacować.
Mhm.
E, tak samo ewentualnie rozmowy zagraniczne, internety, tak.
Można stracić tak majątek na rozmowach. No.
Na, na wykupywaniu internetu w różnych miejscach to też bywa bardzo drogie.
Tak. My na przykład kupowaliśmy prepaidy, tak.
Prepaidy. Paradoksalnie w Polsce nie jest tak źle z tym internetem, tyle wam powiem.
Nawet jeżdżąc po Europie uznaliśmy, że jest fantastycznie. <laughs> E, tak, no to takie rzeczy.
Dokładnie tak. Tak samo jeżeli ktoś myśli, że kupi sobie za granicą na miejscu jakiś szybki numer i tani numer i będzie dzwonił albo wykorzystywał go do internetu, to też nie jest takie proste. Bywa, że trzeba by mieć formalności do rejestracji takiego numeru, tak.
Wszystko zależy od kraju. Mhm. Tak, wszystko zależy od kraju, ale z tym mieli, miewaliśmy dużo takich dziwnych.
Tak.
Pamiętasz, o czym mówiliśmy? Żeby nie rezerwować za dużo miejsca, jeżeli planujecie dłuższą podróż.
Tak, to jest, to jest... Jeżeli chcecie zaliczyć kilka miejsc, nie przesadzajcie z rezerwacjami. E, zawsze można, mam wrażenie, coś wyhaczyć. E, a my...
A w najgorszym razie przespać się w samochodzie.
Tak, przespać się w samochodzie. My mieliśmy na przykład takie kilka razy sytuacje, że czekało na nas miejsce, e, które zarezerwowaliśmy pół roku wcześniej i nie do końca się to pokrywało z naszymi bieżącymi planami.
Tak, gdzieś byśmy chcieli zostać dłużej, gdzieś, gdzieś krócej, chcieliśmy coś przyspieszyć, no i mieliśmy w sumie, tak, mieliśmy taki pewien problem.
Gdzieś krócej. Nie dało się. Tak, tak, tak. A są hotele, są pola namiotowe, są serwisy takie jak Airbnb, gdzie można wynajmować mieszkanie, też niemal w locie.
Pokój chociażby, tak?
Tak, pokój, tak, nie, niekoniecznie całe mieszkanie. Więc y, planowanie do końca takie wszystkiego tip-top to nie jest chyba to.
Nie, nie, to nie jest dobre, więc tak dzisiaj o planowaniu i w efekcie doszliśmy do tego, że nie do końca trzeba planować.
Żeby nie planować.
Tak.
Mieć dwie karty różne z różnych banków, albo przynajmniej e, jedną, nie wiem, ma, jed, różnych e, o, jak instytucji, tak?
Z różnych...
Jak się nazywają te, te, te.
Chyba, nie wiem jak to.
Jedna Visa, druga Mastercard dla przykładu, prawda? Albo jak macie debetową, sięgnijcie po kredytową w razie czego, ponieważ różnie też bywają obsługiwane polskie karty płatnicze za granicą.
Tak. Mhm. Chociażby na bramkach autostrady. Jedna będzie akcept...
Albo w sklepach najnormalniej w świecie.
Tak, w sklepach, na stacji benzynowej.
Cała kolejka za tobą, a tobie nie przyjmuje, pamiętasz?
No.
Na Węgrzech szczególnie nas to prześladowało.
Tak, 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 tam mieliśmy problem. To, to, to był nawet w pewnym momencie stres, tak?
Tam...
Nie, nie ma, nie ma gotówki i, i, i w sumie, no i co? <laughs>
Tak, i, i co, co, co zakupy, to nie wiedzieliśmy, czy ta karta przejdzie, czy ta druga.
Tak, czy ta druga, czy więc tak.
Tak, trzeba mieć trochę gotówki w miarę możliwości, e, ale nie przesadzać, bo to łatwo zgubić, można stracić taką gotówkę.
Tak, łatwiej wyjąć, ale też nie za małe kwoty, bo może zjeść prowizja. O.
E, tak, tak, tak. Jak już wyjmujecie, to takie, żeby starczyło na kilka dni.
Mhm.
Po prostu.
No i co, słuchajcie, to tak słowem wstępu, bo my możemy chyba gadać w nieskończoność.
Tak, tak.
Czekamy, no, czekamy na Wasze w zasadzie propozycje dalszych tematów, no i komentarze, jak Wy planujecie podróż, od czego zaczynacie i, i jak Wam to się sprawdza to planowanie, czy, czy warto tak do końca planować, no.
Chcieliśmy zajawić ten temat. Oczywiście.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
A potem podsumujemy.
A potem tak podsumujemy. Pa, pa!